Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Jest dzisiaj czwartek, godzina, uwaga, ósma rano, ósma rano, czyli nagrywam tego vloga dziś rano z mojego samochodu i teraz uwaga, widzicie? Widzicie jaki ranny ptaszek? To się rzadko zdarza, bardzo rzadko. Wczoraj się zdarzyło, dzisiaj się zda-, zdarzyło, jutro chyba też się zdarzy. Em, I zaraz wam wszystko opowiem o wszystkich pomysłach szalonych, które teraz się mają szansę zadziać, bo nie, może nie wszystkie się zadzieją. Em, ale co? Przed intro jeszcze wam oczywiście przypomnę, że zapraszam do subskrybowania. Kto chce, subskrybuje, kto nie chce, oczywiście <laughs> nie subskrybuje, proszę was, nie będę do niczego zmuszać. Ja tylko mówię. E, no dobrze, to lecimy z intro i opowiem wam, co się, co się dzieje, co się zadzieje dzisiaj, co się będzie działo. Mm, intro. Ach, przetrwaliście moje intro dziesięciosekundowe. Dobra, słuchajcie, opowiem wam, co się działo. Wczoraj miałam taki dzień ciężki, taki zarąbiście, żeby nie powiedzieć zajebiście ciężki dzień. Targałam sofę, oddałam sama szafę pięćdziesiątkę do Ikei. Sama, hello. Znaczy, no nie, no sam do samochodu włożył mi e, pan cudowny pan Dimitri, który mi montował kuchnię. E, a z samochodu już pod Ikeą się uśmiechałam i liczyłam na swój e, jeszcze jakiś tam urok, jeżeli można jeszcze mieć <laughs> jakiś urok w tym wieku. Jeszcze czasami działa, słuchajcie, jeszcze czasem działa, więc jest dobrze, w miarę. E, jadę do fryzjera, do Sebastiana, miało być ósma, ale jadę na ósmą trzydzieści, bo miałam wizytę planową tydzień temu. E, sorry, bo ja się będę tak rozglądać, ale wiecie, e, no prowadzę, tak? E, więc miałam wizytę planową tydzień temu, ale tak patrzyłam w lustro, mówię, kurczę, takie mam słabe te odrosty, za małe jeszcze, żeby je farbować. No i zadzwoniłam do Sebastiana i powiedziałam właśnie, że jak mają kogoś na moje miejsce, to jak nie mają, to przyjdę oczywiście, bo nie lubię tak odwoływać w ostatniej chwili, ale oni często mają, wiecie, że ktoś tam im żebrze, płacze, prosi o to, żeby tam go ekstra przyjąć, że trzeba coś zmienić, więc e, zgodzili się na to, żeby mnie jakoś tutaj e, przebukować i dlatego jadę dzisiaj. Mam wielką, wielką ochotę na metamorfozę jakąś, e, na ścięcie tych włosów. Moje włosy są cholernie długie i trochę już znudziły mi się, powiem szczerze. Choć Sebastian mówi, nie, nie, te włosy to twój znak rozpoznawczy, ty musisz mieć te długie włosy.
Kurde, ja trzydzieści lat miałam włosy do pasa. Ile można? Ile można? No ale dobra, słuchajcie, muszę się trochę skoncentrować, bo tutaj policja... Wiecie, to jest bzdura, że na Puławskiej yy, tutaj jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, nikt tu nie jedzie pięćdziesiąt. Nigdy. Teraz jadę wolno i jadę siedemdziesiąt. Jadę turbo wolno, a powinnam jechać pięćdziesiąt. Słuchajcie, jakbym jechała pięćdziesiąt, to by wszyscy na mnie trąbili i nikt tutaj nie jedzie teraz. Dobra, zmieniając temat. Yy, mieszkanie jest gotowe. Ostatnie mieszkanie. Wydaje mi się, że to jest po prostu już kropka nad i. Ostatnie mieszkanie. Yy, I co ciekawe, to jest moje mieszkanie. Yy, zamieniłam je. To jest w ogóle ciekawa historia. Ale może opowiem. No nie, dobra, opowiem wam. Yy, miałam takie moje panieńskie mieszkanie pierwsze, które pamiętam, kupiłam jak miałam dwadzieścia osiem, dziewięć lat, coś takiego. Yy, bo za dużo pieniędzy puszczałam w Galerii Mokotów i pomyślałam, że muszę się zmusić do, yy, do tego, żeby oszczędzać. Wzięłam swój pierwszy kredyt na połowę tego mieszkania, na połowę miałam oszczędności. Yy, I słuchajcie, kupiłam to mieszkanie na kredyt, yy, trzydzieści dwa metry na Dolnym Mokotowie. Mieszkanie w kamienicy, mieszkałam tam kilka lat w różnych sytuacjach życiowych. Mieszkaliśmy tam również z Rafałem na początku naszego związku, zanim przeprowadziliśmy się do jego mieszkania. I to takie urocze mieszkanie, no miałam sentyment. Słuchajcie, zdecydowałam się sprzedać się na koniec roku. Yy, to mieszkanie nie było takie super świetne, ale też nie było złe. Może znajdę jeszcze jakieś zdjęcia, to wam wrzucę. Yy, no ale jakiś taki miałam lekki sentyment do tego mieszkania, ale wiecie, co się działo na koniec roku, jak leciały ceny nieruchomości. I zdecydowałam, że a, wystawię je za taką dosyć wysoką cenę i zobaczymy, co się wydarzy, ponieważ nadarzyła się okazja kupna innej nieruchomości właśnie na Mokotowie, w nowym budynku, w bardzo dobrej cenie za metr. No i tak wystawiłam to mieszkanie, słuchajcie, chyba za, nie pamiętam, trzynaście pięćset za metr, gdzie na Dolnym Mokotowie kamienica, no poszło, słuchajcie, natychmiast, natychmiast. Mam bardzo dobrą agentkę nieruchomości. Poszło natychmiast i tak się wydarzyło, że wystawiłam jeszcze inne mieszkanie na Żoliborzu. Takie malutkie mieszkanie, dwudziestoczterometrowe, bez balkonu, taki jeden pokój. A robiłam kiedyś w nim, podlinkuję Wam, bo, bo robiłam w nim kiedyś jakąś taką przygotowanie do, jakiś filmik z przygotowaniem do wynajmu. No i tak się stało, że to drugie mieszkanie poszło za jakieś chore pieniądze, naprawdę chore pieniądze jak na tego typu mieszkanie, jak na jakość takiego mieszkania. No poszło po prostu jak mieszkanie w cenę, nie wiem, co... Ludzie na koniec roku, przed tą inflacją, która jakby wiadomo było, że będzie, oszaleli, ceny nieruchomości szalały. Inflacja masakra i ludzie próbowali się, wiecie, pozbyć całej gotówki, e, wszyscy kupowali za gotówę. E, I jedno mieszkanie sprzedałam, pamiętam, w poniedziałek, a drugie miałam notariusza we wtorek i za chwilę później e, kupiliśmy tutaj te nieruchomości, które Wam ostatnio pokazywałam. No i między innymi to mieszkanie, które się tak długo remontowało. Właściwie nie długo się remontowało, ono, się, ono długo czekało na swój remont. I chciałam Wam powiedzieć, że wyszło po prostu tak pięknie. Jak śledzicie mnie na Instagramie, to mogliście już tam troszeczkę zobaczyć jakiś taki sneak peek. I cały czas mieliśmy takie poczucie, jak wchodziliśmy do tego mieszkania, jak ono się remontowało, wiecie, szewc bez butów chodzi. My tak po prostu, wiecie, jaki tam był projekt? Tam nie było projektu. Tam był taki projekt, że a dobra, to tutaj zrobimy to, tutaj zrobimy to, zrobiliśmy projekt łazienki, zrobiliśmy projekt kuchni, e, wymierzyliśmy oczywiście to wszystko, żeby się łóżko zmieściło, wiedzieliśmy, że chcemy duże łóżko, że chcemy, żeby się szafa zmieściła, więc pewne rzeczy były oczywiście, były zaprojektowane, były poprzerabiane, ale no nie było takich, wiecie, wizek, wizualizacji, jak architekt robi, no samemu się sobie nie robi wizualizacji, bo człowiek ogólnie no jakby kuma, co tam będzie się działo i ma wyobraźnię. Płytki, wszystko było dobierane tak po prostu naprawdę na szybko, na czuja yy, i na koniec weszliśmy do tego mieszkania. Po tym pierwszym mieszkaniu, które było wynajęte miesiąc temu, podlinkuję Wam ten, ten film, albo to już nie pamiętam, w którym to narożniku szło. Yy, I <laughs> słuchajcie, weszliśmy tam i była po prostu awantura, pokłóciliśmy się i e, nie, bo to mieszkanie jest bezpłciowe, ono nie ma żadnego charakteru, nie ma żadnego pomysłu na to mieszkanie. No i zaczęliśmy modzić, wymyślać, że, że tą ścianę trzeba pomalować na grafit, że sypialnię trzeba pomalować na dwa kolory. Finalnie są trzy, bo jeszcze na suficie jest trzeci. Brzmi słabo, ale słuchajcie, wyszło świetnie. Yy, że yy, coś trzeba zrobić na ścianie w salonie. A najlepsza akcja, najlepsza akcja akcji to była nocna akcja w kuchni. Przyjechałam tutaj do mieszkania. Mówię tutaj, bo e, przejeżdżam tutaj <laughs> właśnie. Teraz tam nie wejdę. Pokażę Wam, e, pokażę Wam to mieszkanie w przyszłym tygodniu. E, I o kurczę, tyle mi czasu wychodzi na tego vloga, że chyba to po prostu będzie taka pogadanka, opowiadanka i nie wiem, czy to będzie taki vlog dzienny, ale pewnie cały czas y, filmowy wykorzystam tutaj gadając w samochodzie, dojeżdżając do fryzjera. Ale przynajmniej Wam wszystko opowiem, co się <laughs> działo, co się będzie działo. No i tak, Dimitri, który montował kuchnię, montował tę kuchnię i zaczęłam z nim wymierzać blaty. Znaczy on mi wymierzał te blaty, a ja tam robiłam notatki.
I to była taka godzina dwudziesta druga trzydzieści. Pamiętam, środek tygodnia. Mierzymy te blaty i zaczęliśmy tak, wiecie, układać jakąś tam deskę, żeby sobie zamarkować, gdzie ten blat będzie, ile ma być miejsca, bo wymyśliliśmy sobie tak, że będzie taki baroblat kuchenny, gdzie cztery osoby mogą normalnie usiąść i zjeść kolację, tak jakby do, do najemców przyszli znajomi, czy coś takiego, jakaś mała imprezka. I słuchajcie, jak my z Dimitrim położyliśmy ten blat, a jest to salon z kuchnią łączony, kuchnia w aneksie, to po prostu ja się załamałam. Ja się totalnie załamałam, bo się okazało, że ta kuchnia rozpierdziela cały ten pokój, bo go kompletnie zawala. Kompletnie. Tak pięćdziesiąt pięć procent tego wielkiego na pozór pokoju zrobiło się kuchnią. Ja po prostu się, słuchajcie, załamałam. Załamałam się. Już nie chciałam tutaj wkładać kija w mrowisko w domu, dyskutować z Rafałem, że, bo wiecie, bo facet tak często podchodzi do tego, że źle zaprojektowałam kuchnię. Nie o to chodzi, może żeśmy tą kuchnię razem projektowali w planerze ikeowskim. Obydwoje to wymyślaliśmy, żeby ona się tak zawijała. Słuchajcie, może wam gdzieś tutaj wrzucę, jak ten oryginalny plan miał wyglądać. No i poprosiłam Rafała, mówię, słuchaj, połóżmy dzieci, chodź skoczymy tam, musisz to zobaczyć, ja ci powiem, jaki mam pomysł na tą kuchnię, ale musisz to zobaczyć, bo po prostu jak teraz zacznę coś zmieniać, to będziesz zły, ale musisz zobaczyć, jak ta kuchnia wychodzi, bo wychodzi to bardzo, bardzo źle. Ona wychodzi za ogromna, nie nawet nie za duża, tylko za ogromna. No i e, Rafał się zgodził, pojechaliśmy tam, słuchajcie, dwudziesta trzecia. <laughs> Wróciliśmy po północy i wyszliśmy z decyzją. Rano e, zaprosiłam Dimitriego znowu. Mierzyliśmy blaty od nowa, na nowy projekt kuchni. Trzeba było oddać jedną dużą szafkę, trzeba było domówić inną szafkę i przyznam się szczerze, że ta zmiana to była moja inicjatywa. E, I, i na drugi dzień pilnie, pilniutko, raniutko jechałam do Ikei, żeby dokupić szafkę z szufladami inną. Dimitri musiał przemienić coś, jedną szafkę stąd, przenieść tam, także rozkomplikowało nam to wszystko, bo pewne rzeczy się robiły bardzo skomplikowane, a to nam troszeczkę rozwiązało problem. I słuchajcie, wyszło pięknie, kuchnia jest odpowiednio duża, wszedł tam stół okrągły, jest tak ładnie w tej chwili, po prostu jest tak pięknie, jest tak pięknie, że, że sobie tam wczoraj wieczorem, jak dzieci były na basenie, pojechałam i leżałam sobie na sofce, żeby sobie popatrzeć, jak to ładnie wyszło. Naprawdę, słuchajcie, zarąbiście się cieszę.
No jestem bardzo zadowolona i aż zazdroszczę normalnie, że ci najemcy są, będą mieli takie ładne mieszkanko. Naprawdę ono wyszło na duże, przestrzenne, fajne, to jest pięćdziesiąt dwa albo pięćdziesiąt trzy metry. No jestem bardzo zadowolona, także mam nadzieję, że obejrzycie ten następny film yy, nieruchomościowy, nieruchomościowy. I teraz właśnie, kiedy on będzie, słuchajcie, normalnie powinien być w poniedziałek, bo wiecie, że mamy publikację dwa razy w tygodniu, w poniedziałki i w czwartki, ale tak sobie myślałam, czy dałabym radę zrobić, wiecie, jak niektórzy robią vlogmas w grudniu, wszyscy robią vlogmas, a ja pomyślałam sobie, że może zrobię, zrobię vlogowy październik, czyli Vlogtober. <laughs> Nie wiem, czy u nas robią Vlogtober. No, za granicą robią. I pomyślałam sobie, że może, może zrobię Vlogtober, bo vlogmas, nikt tam nie ma czasu, żeby oglądać te vlogmasy. Poza tym ja też nie jestem taka, wiecie co, pani, która piecze pierniczki i robi e, jakieś puddingi świąteczne. No, no nie, no, ale w Vlogtober to ja mam po prostu całą listę pomysłów w telefonie na vlogowy październik. I nie wiem, jeśli macie ochotę, to piszcie. Co prawda jest dzisiaj już czwartek, został mi jeszcze piątek. Jutro nagrywam jeden film. Później nagrywam, mam nadzieję, kolejny film w sobotę. I powiem Wam szczerze, że wyjeżdżam w niedzielę i tak się zastanawiam, na parę dni, na trzy. I tak się zastanawiam, jak ja dam radę zrobić ten Vlogtober, żeby nie prze-, żeby wyrobić się w każdego dnia. Tym bardziej ja będę na wyjeździe, a tam czasem różny jest internet. Więc nie wiem, ale słuchajcie, jest to wszystko do zrobienia. Mam pierdyliard pomysłów na ten Vlogtober, yy, jesiennych. Oczywiście nie będę tam robić zupy z dyni, chociaż może raz ciasto marchewkowe. Pola ostatnio ma fazę na ciasto i słuchajcie, o wiem, wiem. Pola chciała zrobić ciasto i yy, zrobiliśmy, zrobiłyśmy takie, z dziećmi zrobiliśmy yy, takie ciasto, które yy, jest ciastem yy, międzypokoleniowym. I tak mi się przypomniało, jak zrobiłyśmy, zrobiliśmy to ciasto. Mówię, Pola, wiesz co? Bo Pola cisnęła na to ciasto. Yy, chciałam Ci, kochanie, powiedzieć, że jest to, jesteśmy, jesteś piątym pokoleniem, które robi to ciasto dokładnie z tego przepisu, a to jest najprostsze ciasto świata. Musimy kiedyś to zrobić we dwie i wam pokazać, jakie to jest proste ciasto, jest takie dobre. Po prostu to ciasto poszło tak, a ciasto już nie robiliśmy sto lat, a kiedyś byłam bardzo ciastowo i wszystko robiłam, ciągle jakieś wypieki i w domu pachniało ciastem, ale, bo dzieci bardzo lubią, ale słuchajcie, no teraz w ogóle nic, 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 zero, zero takich rzeczy. Nie mam czasu, nie mam melodii, ale słuchajcie, dzieci cisną, więc może Boże. Dobra, słuchajcie, strasznie się rozgadałam. Ym, Jest piętnaście minut, więc ja nie wiem, czy tutaj w ogóle jeszcze jest przestrzeń na cokolwiek innego w tym filmie, czy tylko taka pogadanka, opowiadanka, ale słuchajcie, będą takie fajne rzeczy w październiku, takie fajne rzeczy. Ja już wiem, jakie nowości wchodzą, wiem, jakie kosmetyki fantastyczne będą. Yy, naprawdę, no mam, no mam, yy, no mam milion pomysłów na Vlogtober, mam. I wy mi dałyście ostatnio yy, w poniedziałek dużo pomysłów, także cholera wie, no może, może, słuchajcie, może, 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 może. Yy, no dobra, to co? Pokażę jeszcze jakieś tam ujęcia od fryzjera, taką chciałam dać zajawkę, co się będzie działo i co się może dziać. E, przeprosiłam się dzisiaj z moim cudownym płaszczykiem, o którym po prostu zapomniałam. Zapomniałam. Holistic. Holistic, pamiętacie? Holistic z Nowego Jorku. E, piękny zielony płaszczyk. Może potem wam go pokażę jeszcze w całości. Także może jeszcze się nie rozłączajcie. Może jeszcze będą takie przebitki z miasta. Idę dzisiaj z moją bardzo serdeczną koleżanką do, yy, do europejskiego na jakiś lunchik, ale znając życie i nas, na sto procent wejdziemy do Hermesa. Nie planuję nic kupować, bo jestem absolutnie, mam tyle na koncie, plus to, co mogę wydać na południu Włoch i, i tyle mniej więcej mi zostało. Dokładnie tyle. Na drugim, na drugim koncie jest takie mniejsze zero. Na jednym jest większe zero, na drugim jest mniejsze zero. No także tak, no. Mieszkanie, remont, yy, wszystkie pieniądze wyszły tak, tak, tak. No, życie. Dobra, to tam lecę. A, jeszcze mi zostało trochę na tego fryzjera <laughs> dzisiaj. No dobrze, kochani, no to jadę do tego fryzjera wreszcie, już przestaję gadać, pokażę wam jeszcze parę tam takich, wiecie, ujęć, ale ogólnie to już się żegnam. Ale jeszcze się nie rozłączajcie. Pamiętajcie, kto subskrybuje, to subskrybuje, kto nie subskrybuje, ten traci.